Gdy ci trochę smutno, to weź pędzel, płótno i namaluj piękny świat, jak pustynny kwiat. Gdy ci trochę smutno, to weź pędzel, płótno i namaluj piękny świat, jak pustynny kwiat. Razem, pięknym obrazem, razem, więc zawołajmy razem, za każdym razem, razem, świat powitajmy razem, pięknym obrazem, razem, więc zawołajmy razem, za każdym razem, razem, świat powitajmy razem. Użyj kolorów tęczy, bo tak piękne są, niech nic cię dziś nie dręczy, a marzenia się do góry pną. Użyj kolorów tęczy, bo tak piękne są, niech nic cię dziś nie dręczy, a marzenia się do góry pną. Razem, pięknym obrazem, razem, więc zawołajmy razem, za każdym razem, razem, świat powitajmy razem, pięknym obrazem, razem, więc zawołajmy razem, za każdym razem, razem, świat powitajmy razem. Z uśmiechem idź przez życie, baw się, tańcz i śmiej, nie chowaj uczuć skrycie, lecz rozsądek zdrowy zawsze miej. Z uśmiechem idź przez życie, baw się, tańcz i śmiej, nie chowaj uczuć skrycie, lecz rozsądek zdrowy zawsze miej. Razem, pięknym obrazem, razem, więc zawołajmy razem, za każdym razem, razem, świat powitajmy razem, pięknym obrazem, razem, więc zawołajmy razem, za każdym razem, razem, świat powitajmy razem.